W organizację finałów włączyły się sztaby tworzone przez ludzi, którzy bezinteresownie potrafią wiele zrobić dla innych. W Chodczu po rocznej przerwie w zorganizowanie imprezy na placu Kościuszki włączył się samorząd mieszkańców. Zebrano około 15 tysięcy złotych.
Bardzo dużo osób dobrej woli zainteresowało się tą akcją i bierze w niej udział. Chciałabym tutaj podziękować przede wszystkim samorządowi mieszkańców, którzy przejęli tutaj tą inicjatywę łącznie z Zespołem Szkół Rolniczych.
Jak chyba żadnego roku w tym roku udało nam się do Chodcza sprowadzić bardzo wiele zespołów.
Był teatr uliczny, występy zespołów, m.in. Indeed, Projekt Ganges, Alegoria.
Sponsorami dzisiejszej akcji są wszystkie zakłady znajdujące się na terenie miasta i gminy Chodcza, sklepy, ludzie dobrej woli, każdy pojedynczy mieszkaniec, który kupił małą cegiełkę, dając wkład w piękny wkład, jakim jest Wielka Orkiestra, czyli pomoc dzieciom.
Członkinie kół gospodyń wiejskich prowadziły sprzedaż ciast i chleba ze smalcem, koło Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów częstowało grochówką, konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zasilały również pieniądze za pracę uczniów Chodeckiego Zespołu Szkół. Orkiestrowemu graniu towarzyszyła akcja oddawania krwi. Na plac Kościuszki przyjechał ambulans Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa.
Ja osobiście oddałem, przekroczyłem w dzisiejszym dniu 74 litry krwi.
Oddawanie krwi nie boli, prawda?
Nie boli, polecam wszystkim, a zwłaszcza młodym.
W Choceniu tegoroczny finał zorganizowano w sali gimnastycznej szkoły podstawowej z uwagi na remont remizy. Zmiana nie miała jednak wpływu na hojność mieszkańców. Wszyscy bawili się doskonale. Zebrano kwotę ponad 10 tysięcy złotych.
Społeczne Liceum Ogólnokształcące zainicjowało to w 2005 roku na terenie naszej gminy i co roku pan Michał Sompolski jest szefem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Specjalnie dla Wielkiej Orkiestry w Choceniu zagrali uczestnicy programu Must Be Music zespół Soraj.
Frekwencja dopisała, uczestnicy, wszyscy, którzy się zaangażowali, byli bardzo hojni, o czym świadczą licytacje.
Najdrożej, bo za 250 zł sprzedano tort. Mieszkańcy chętnie licytowali także serduszka. Brzeskie Centrum Kultury w niedzielę pękało w szwach. Mieszkańcy tym razem przyszli tu jednak nie tylko na występy, ale przede wszystkim, by hojnie wesprzeć tę wielką akcję charytatywną. Nikt nie myślał o kryzysie, o oszczędzaniu, liczyło się tylko to, że można pomóc, więc każdy robił to na miarę swoich możliwości.
Chyba to cud 20. finału, bo naprawdę w tym roku hojność dopisuje niesamowita. Ludzie chętnie kupują wszystkie prace, biorą udział w licytacjach, w aukcjach.
W Lubrańcu wolontariusze kwestowali od wczesnych godzin przedpołudniowych.
W tym roku w naszej gminie pieniądze zbiera 30 wolontariuszy. Zbieramy już od samego rana na ulicach naszego miasta i w okolicznych wsiach. Nie zdarzyło nam się spotkać z osobami, które byłyby przeciwne i w jakiś sposób by nas obrażały.
Po południu w Ośrodku Kultury rozpoczęło się wielkie liczenie pieniędzy. Pracy było sporo, bo puszki były wypełnione po brzegi. W tym samym czasie w sali widowiskowej trwały występy, które przeplatano licytacjami. W sumie z Lubrańca na konto Wielkiej Orkiestry wpłynie 11,5 tysiąca złotych. Nie mniej gorąco było w Boniewie, gdzie orkiestrowe granie rozbrzmiewało z sali gimnastycznej gimnazjum. Były występy, loterie, licytacje oraz sprzedaż ciast. Wszystko dla fundacji, której szczytne cele porywają w sposób zadziwiający cały świat.